Jedną w Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Warszawie i drugą, drugą w Urzędzie Wojewódzkim w Gdańsku w Wydziale Państwowego Ratownictwa Medycznego. Co te kontrole ukazały? Te kontrole ukazały przede wszystkim bardzo zły stan, wręcz momentami katastrofalny stan obsad załóg pogotowia ratunkowego, czyli tak zwanych zespołów ratownictwa medycznego. Zwróciłem się także do ministra Niedzielskiego z prośbą o podanie precyzyjnej wyceny, ile kosztuje godzina lotu śmigłowca. Jak wiecie Państwo, w tej, tych najdramatyczniejszych dniach października i września, kiedy brakowało karetek na ulicy Gdańska, Gdyni, Warszawy, Poznania, Białegostoku, załogi lotowniczego, lotniczego pogotowia ratunkowego były wysyłane zamiast karetek. Po prostu tych karetek nie było. I te śmigłowce zostały wysyłane do centrów miast. Nie do wypadków, które zdarzyły się dwadzieścia trzydzieści kilometrów za dużymi miastami, tylko lądowały w sercu miasta, w sercu Warszawy chociażby, ale także, także i Gdańska. I cóż w tej odpowiedzi czytamy? Czytamy, że godzina lotu śmigłowca Państwowego Ratownictwa Medycznego i Lotniczego Pogotowia Ratunkowego kosztuje osiem tysięcy dziewięćset złotych, a doba e, służby takiego śmigłowca to ponad czterdzieści dwa tysiące złotych. Co to oznacza? Że każde wysłanie śmigłowca zamiast karetki, takiej zwykłej, jaka stoi za mną, kosztuje tyle, co dwa dni służby zespołu pogotowia ratunkowego, czyli dwie dobokaretki. Jeśli jednego z październikowych dni tylko w Warszawie załoga lotniczego pogotowia ratunkowego została zadysponowana aż dziewięć razy, to to oznacza, że koszt wysłania i dziewięciu lotów tego śmigłowca, tej lotniczej karetki, to tyle, co dwadzieścia dni służby załogi pogotowia ratunkowego. Naszego państwa nie stać na takie luksusy i zwracam się do ministra zdrowia, aby podjął rzeczowe, naprawdę konkretne rozmowy z załogami i w ogóle z pracownikami systemu ratownictwa medycznego, bo na luksus wysyłania śmigłowców nas po prostu, na nas po prostu nie stać, ale też tych śmigłowców mamy mało. W Warszawie zaledwie dwa, w Gdańsku jeden. Natomiast codziennie na ulicach Gdańska powinno służyć i pełnić zabezpieczenie medyczne czternaście karetek. A był taki dzień, był taki dzień w W październiku, dokładnie piątego października, kiedy na ulicę Gdańska nie wyjechało dziewięć z czternastu karetek. Proszę sobie wyobrazić, co by się wydarzyło, gdyby była jakaś masowa katastrofa, wypadek autobusowy, zwyczajnie ludzie nie mieliby pomocy, bądź na tą pomoc czekaliby zbyt długo. Także wzywamy do kolejnych, można powiedzieć, zapowiadanych rozmów ostatniej szansy z ratownikami i mam nadzieję, że te rozmowy przynoszą rzeczywiste i realne rozwiązanie problemu w systemie ratownictwa medycznego. Pytania?